Siemaneczko, z tej strony Gogi, zapraszam na kolejny podcast. Dzisiaj chwileczkę o S M S, singlowy master, który odbył się w poprzednim tygodniu w Chorzowie na Śląsku. No i sobie troszeczkę omówimy wyników, omówimy sobie troszeczkę predykcji na temat tego turnieju, które zawarłem podczas omówienia rozpisek. Link do turnieju jak zawsze w opisie. No i zaczniemy sobie od topki. Wygrał Kruker. Wspominałem przy rozpisce Sisterek, że warto się pochylić nad tą rozpiską i że ta rozpiska jest jednym z głównych faworytów. No i faktycznie tak było. Jeden remis, cztery wygrane. Gra zremisowana z Lesiem, z innym reprezentantem Polski, a więc bardzo wysoki poziom. siedemdziesiąt sześć punktów na sto zdobytych. Wygrana zasłużona, ciężko się tutaj do czegokolwiek przyczepić. Drugi był Arek, cztery zwycięstwa i jedna porażka, to były Oreczki. Jedyna porażka znowu <laughs> z Lesiem. Dla przypomnienia były to Bully Boysy z Meganobami na pięciu trakach. Rozpiski też możecie sobie poznać, klikając w nazwę armii bezpośrednio z tego linku w opisie. No i podium uzupełnił Kaskader, World Eatersi, jeden z trzech zawodników obok Krukera i Lesia, który nie przegrał żadnej gry, cztery zwycięstwa i remis, siedemdziesiąt trzy punkty. Ogólnie ta topka na podium była bardzo wyrównana, siedemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt trzy, a więc wszystko się tutaj zamknęło de facto w trzech punktach. Też wspominałem przy omówieniu World Eatersów, że na tą rozpiskę Kaskadera warto spojrzeć. No i też tutaj zwracam uwagę na to, że Kaskader notuje kolejny bardzo dobry wynik na Masterze, jeżeli chodzi o te World Eatersy, więc widać, że tutaj nawet singlowo ta frakcja całkiem nieźle sobie daje radę. Szczególnie, że tutaj jest troszeczkę takich nowinek, niekoniecznie klasycznych, no bo mamy dwa brigandy, był Forge Fiend w tej rozpisce, więc troszeczkę tutaj shootingu też dorzucono, no i jak widać z całkiem dobrym skutkiem. Jeżeli chodzi o drugą część tabeli, czyli tam od dołu, to też tutaj udało mi się jedną rozpiskę wytypować, która raczej łatwego życia nie będzie miała, no i faktycznie Imperial Knighty z Warhoundem za tysiąc sto punktów no, nie miały prawa jakoś kompetytywnie tutaj zagrać. Cztery porażki, jeden remis z Admechem na samolotach. To jest wynik Łukasza, więc to też tutaj nas nie dziwi. Też muszę wbić szpileczkę w Soklesa, bo troszeczkę skrytykowałem jego rozpiskę podczas omówienia. No i okazało się, że całkiem słusznie, trzydzieste pierwsze miejsce na czterdzieści. No i okazuje się, że te Highwire'y grane na dwa razy Thousand Suny i na kosmiczne wilki wcale dobrze nie działają, więc Team Lanca w Drukhari, tak to się powinno grać, a nie jakieś tam pierdzielety.
Wracając do topki, mamy dziewięć armii w top dziesięć, więc po pierwsze ten turniej był bardzo różnorodny pod kątem armii, które w nim wystąpiły, a po drugie był też bardzo różnorodny, jeżeli chodzi o taki balans wewnętrzny. A co ciekawe, jedyna frakcja, która się powtarza w tej top dziesięć, to Death Guard. Piąte miejsce Markatana i dziewiąte miejsce Kowaldo. Obaj ci gracze identyczny bilans, trzy zwycięstwa, remis, porażka, więc bardzo, bardzo solidnie. Zresztą ogólnie Death Guard, jak tak patrzę, to z tych frakcji, które mają troszeczkę więcej reprezentantów niż jednego i dwóch, gdzie można wyciągnąć jakieś tam wnioski, no to ten Death Guard naprawdę wypadł solidnie, jeżeli nie najsolidniej, bo trzeci z graczy, czyli Nibla, zajął szesnaste miejsce, dwa zwycięstwa, dwa remisy, porażka, więc też bardzo sensowny wynik, pięćdziesiąt trzy na sto punktów. Więc trzeba tutaj przyznać, że Death Guard stoi na takich singlach całkiem, całkiem spoko, no bo to frakcja, która na tym naszym systemie zero dwadzieścia jest dość dobra pod tym kątem, że z reguły nie przegrywa wysoko, ciężko tutaj dostać jakiś taki mega wysoki wpierdziel i jest taka dość stabilna, jeżeli chodzi o wyniki, chociaż akurat Markatan ma i jedną jedynkę i dwudziestkę na tym swoim rankingu, więc on akurat przeczy tym słowom, ale już taki Kowaldo, który ma piątkę, dyszkę, trzynastkę, szesnastkę i dwudziestkę, no to już bliżej tego tematu. To, na co chciałbym zwrócić uwagę w kontekście jeszcze frakcyjnym, to mimo wszystko rozczarowujący wynik Thousand Sunów. Mieliśmy czterech przedstawicieli tej frakcji. Najlepszy był Deich, dwunasty, osiemnasty Karol Kępczyński, a więc dwóch graczy w pierwszej połowie, dwóch graczy w drugiej, ale żadnego w top dziesięć. No jak na taką frakcję, która jest uważana za jedną z lepszych w mecie, no to pewnie jakiś lekki niedosyt jest. Aczkolwiek jakby się tak przeanalizować wyniki bardziej indywidualnie, no to można sobie tutaj łatwo odpowiedzieć na pytanie, co na przykład Dejchowi nie poszło, no bo zagrał po prostu z Arkiem na Bully Boysów i to jest akurat ciężki paring dla Thousand Sunów, więc tam dostał do dwóch. Potem trzy wygrane wysokie, jedna minimalna dały dopiero dwunaste miejsce. Zresztą też to, o czym mówiłem w top trzy, ma miejsce także na pozostałych miejscach. Turniej był bardzo ciasny, bardzo niewiele punktów dzieliło konkretnych zawodników. Dość powiedzieć, że między miejscami cztery dziewięć, czyli sześć miejsc zawodników dzieli pięć punktów, a więc tutaj naprawdę ciasnota i niewiele brakowało, żeby te wyniki były zupełnie inne. Uzupełniając jeszcze temat top dziesięć, armie, które się tutaj znalazły, Sisterki, Orki, World Eatersi, Blood Angele jako jedyni przedstawiciele S M-ów, dwa razy Death Guard, o którym wspominałem, Eldarzy, Necroni, Grey Knighti i League of Votann. No i też warto tutaj wspomnieć, że jedenasty był Egatrot z Tyranidami, a więc kolejna frakcja, i dwunasty był Daich z Thousand Sunami, czyli na top dwanaście mamy jedenaście różnych frakcji. No, jeżeli ktoś potrzebuje jeszcze jakiegoś dowodu na to, że w tej grze jest jakiś tam sensowny balans, no to chyba lepszego tutaj już nie znajdziemy.
Jeszcze odnośnie takich występów frakcyjnych chciałbym zwrócić uwagę na bardzo dobry rezultat orków, co pokazuje, że ten nowy kodeks jest naprawdę bardzo, bardzo sensowny. Arek był drugi, pan Jacek był trzynasty, dwudzieste trzecie miejsce Brawla, a więc też wynik naprawdę bardzo spoko, no bo prawie że wszyscy gracze orków znaleźli się w pierwszej połowie tabeli, więc naprawdę tutaj okej. No i tutaj jeszcze chciałem sobie wyróżnić trzech graczy, którzy na W D L-u może by mieli problemy, ale okazuje się, że system zero dwadzieścia rządzi się oczywiście innymi prawami, no i tutaj można wyciągać całkiem sensowne wyniki. Mamy na przykład Karambę, który grał Nekronami i wygrał tylko jedną grę i to ostatnią. Natomiast ugrał trzydzieści dziewięć punktów na sto, co jest powiedzmy takim wynikiem no przeciętnym, ale jeszcze jakoś bez tragedii. dwudzieste ósme miejsce na czterdziestu graczy. No ale to też warto się tutaj pochylić konkretnie, no bo oprócz jednej dość wysokiej powiedzmy porażki do trzech, mamy porażki do sześciu i do ośmiu oraz jedno zwycięstwo czternaście sześć, co też pokazuje, że te Nekrony dość ciężko ograć i bardzo podobna sytuacja jest w przypadku dwóch innych graczy Nekronów, Zozo i Niltag. Tutaj mamy dwa zwycięstwa i trzy porażki. Zozo był siedemnasty, no i podobnie. Mamy dość dwa wysokie winy, dwudziestka i piętnastka, no i trzy porażki pięć pięć siedem, tak? Czyli ani razu tutaj nie dostaliśmy jakiegoś takiego totalnego wpierdzielu do, do dwóch, do zera i tak dalej, co też pokazuje, jaką siłę mają te Nekrony, że sobie potrafią poradzić nawet w takich trudniejszych sytuacjach. Wyniki Niltaga tylko tutaj z jednym wyjątkiem. Znowu dwa wysokie winy, dwadzieścia siedemnaście, dwie niższe porażki do ósemki i do sześciu. Natomiast tutaj akurat zdarzyło się zero z Emanem, który ostatecznie zajął czwarte miejsce Blood Angelami, więc trzeba trafić na naprawdę dobrego gracza, na dobrą armię po drugiej stronie, jeszcze żeby ten paring naprawdę nie był taki wygodny dla tych Nekronów, żeby coś tutaj się naprawdę kiepskiego podziało. Zresztą też Kanrad, który zajął siódme miejsce tymi Nekronami, no to też pokazuje sytuację tych Nekronów. Dwa wysokie zwycięstwa, dwudziestka, siedemnastka, dwa wyniki około remisowe, jedenaście dziesięć i minimalna porażka osiem dwanaście. I to też z bardzo dobrymi graczami te niższe wyniki, co też pokazuje, że te Nekrony są po prostu bardzo, bardzo dobre. No i na podstawie tego turnieju, oczywiście wyciągając pojedyncze osoby i pojedyncze skille, no można stwierdzić, że z armii, które posiadają kodeks, orki i Nekrony zdecydowanie trzymają się tutaj bardzo dobrze. Zobaczymy, jak Chaos Space Marines tutaj zamieszają w nowej mecie. Natomiast kodeksy takie jak Tau czy Admech, no zdecydowanie nie w tą stronę, w którą by się chciało. To są armie, które zajęły miejsca dość nisko w tabeli. Jednocześnie nas to tutaj specjalnie nie dziwi. No i tak to wygląda z perspektywy wyników. Turniej odbył się w gorącej atmosferze, ale ostatecznie zakończenie pozytywne. Sędziowie wykonują swoją pracę cały czas. Na to też trzeba zwrócić uwagę, że Poziom sędziowski, uważam, w mojej opinii cały czas rośnie. Sędziowie mają coraz większą świadomość z jednej strony, jak wiele od nich zależy na tym turnieju, no i jest to pewnego rodzaju presja, ale z drugiej strony wyczuwam takie ogólne, szerokie poparcie dla działań, czy to w kontekście kartek, czy to rozdawania warnów i tak dalej. No, w perspektywie tych pięciu, sześciu lat, jak możemy sobie porównywać czasy powiedzmy przed pandemią i po pandemii, no to jest tak naprawdę niebo a ziemia w tym temacie. Mieliśmy też taką jedną zagwozdkę związaną z dyskusją odnośnie Gloria Victis, czyli uznanego forum w h czterdzieści k kropka p l. Pamiętajcie, że w kwestii masterów bieżąca komunikacja i tak dalej bardzo często najlepsza jest na Discord Polska. Natomiast cały czas, jeżeli chodzi o takie tematy stricte organizacyjne, zgłaszanie rozpisek, zgłaszanie poprawek i tak dalej, i tak dalej, to Gloria jest priorytetem obecnie i dopóki w regulaminie danego turnieju nie będzie to oznaczone inaczej, to ten adres powinien być dla Was absolutnie priorytetowy. No bo oczywiście kto czyta regulaminy, ten chodzi szczęśliwy i powinniśmy to robić. Mam nadzieję, że na kolejnym turnieju, który już wkrótce, Hegemonalia, ósmego dziewiątego czerwca, będziecie też obryci z regulaminu jak trzeba. To wszystko na dzisiaj. Bardzo dziękujemy.
A na sam koniec tradycyjne przypomnienie o naszych sponsorach. Sponsor główny, sklep Hegemon, zestawy Battleforce do grania kompetytywnego współtworzone przez naszych najlepszych graczy oraz wszelkie inne pudełeczka z figurkami. To wszystko tam znajdziecie. I dwaj pozostali nasi sponsorzy, sklep Wartiles, w którym zaopatrzycie się w tokeny, znaczniki i innego rodzaju różności, które ułatwiają granie w dziesiątą edycję, oraz sklep PuppetsWar, firma specjalizująca się w projektowaniu modeli i akcesoriów do gier bitewnych. Między innymi można u nich dostać bitsy w różnej formie, dzięki czemu wasze armie będą się jeszcze bardziej wyróżniać.
Bardzo dziękuję za wysłuchanie. Na, na kanale macie już moje omówienie Adeptus Custodes. Szykuje się edycja omówienia Oreczków, które nagrałem z Maciusiem. Będzie też Tau, które nagrałem z Crazym oraz Chaos Space Mariny, które nagrałem z Chordem. Będziemy omawiać rozpiski z Hegemonali. Tutaj akurat w lejce dowodzenia przejmuje Max. Zobaczymy, jak Wam się spodoba nowa forma omówienia. Będziemy się skupiać na troszeczkę innych aspektów. Mam nadzieję, że pojawi się feedback i będziemy wiedzieć, co Wam bardziej leży w kontekście turniejów drużynowych, w którą stronę to iść, no bo robimy to de facto dla Was, więc chcemy, żebyście mieli jak największy fan ze słuchania naszych materiałów. A na ten moment to wszystko. Bardzo Wam dziękuję i do następnego. Siema!